Cześć, witam Was na kanale Duszne Opowieści. Jeżeli poszukujecie historii o duchach, które wyskakują z szafy lub o innych prześcieradłach, to nie, jest to zdecydowanie inne miejsce. Skupimy się tutaj na duchach, na polskich duchach, które występują na naszych ziemiach od wieków. Na początku z całą pewnością największy nacisk położymy na zamki, aczkolwiek z biegiem czasu zobaczycie, że pojawiają się one również w wielu innych miejscach. Przeglądając komentarze pod poprzednimi filmami, natrafiłem na jeden z nich dotyczący ciekawego zamku. Jedni powiedzą, że leży on w pobliżu wsi, która nazywa się Wygiełzów. Inni natomiast, raczej w większości, dodadzą, że to raczej chodzi o wieś Babice. Tak czy owak, zamek, o którym dzisiaj będziemy mówić, leży na wzgórzu Lipowiec i dlatego też nazywany jest Lipowcem. Spotkać się można jednak z hipotezami, że pierwotnie znajdowało się tu grodzisko. Wiele lat później miała się tutaj natomiast wznosić drewniana fortyfikacja zbudowana przez rozbójników, którzy właśnie stąd mieli wyruszać na swoje łupieszcze wyprawy. To jest jednak ta bardziej fantazyjna opowieść. Według źródeł jednak miał tutaj mieszkać nieznany z imienia rycerz, który był stronnikiem księcia Konrada Mazowieckiego. Miał jednak stąd zostać przepędzony i ostatecznie skazany na śmierć przez księcia Bolesława Wstydliwego. Przejdźmy teraz natomiast do faktów, abyśmy za chwilę mogli przejść do dusznych opowieści. W drugiej połowie trzynastego wieku tutejsze dobra znalazły się pod panowaniem Kościoła katolickiego, dokładniej rzecz ujmując krakowskiego biskupa Jana Prandoty. Na wspomnianym na samym początku wzgórzu miał się pojawić niewielki drewniany zamek odpowiadający za ochronę części granic Polski. Jak się okazało, to tylko przystanek w drodze do tego, jak ten zamek, czyli zamek Lipowiec, miał tak naprawdę wyglądać. Pod koniec trzynastego wieku jego właścicielem został inny duchowny, również biskup krakowski, także Jan, ale tym razem Muskata. Zatrzymajmy się na chwilę przy tym ciekawym osobniku. Według źródeł historycznych miał on swą godność biskupią otrzymać w ramach tak zwanego świętokupstwa. Symonia inaczej to nic innego jak handel urzędami kościelnymi. No cóż, znakomity duchowny.
Co by nie powiedzieć, to właśnie on zaczął w tym miejscu stawiać zamek z krwi i kości. No, raczej z kamienia i gdzieniegdzie z cegieł. To właśnie w tym momencie powstała charakterystyczna dla tej budowli cylindryczna wieża, która zresztą do dziś góruje nad resztą zabudowań. Ten gotycki zamek, przez niektórych uznawany za część szlaku Orlich Gniazd, miał trzy kondygnacje i wewnętrzny dziedziniec, na którym znajdowała się bardzo głęboka studnia. Jeżeli Was to ciekawi, zamek ten miał na parterze między innymi wozownię, spiżarnię i kuchnię, czyli w sumie nic nowego. Na pierwszym piętrze znajdowały się pokoje duchownych, kaplica i szpital, natomiast na drugim, oprócz pokoju dla służby, hmm, znajdowało się coś, co misie lubią najbardziej. Cele więzienne. Gdy już przy nich jesteśmy, nie sposób nie przywołać tutaj jednej bardzo charakterystycznej postaci, a mianowicie Zbigniewa Oleśnickiego, kardynała Zbigniewa Oleśnickiego, więcej, pierwszego kardynała narodowości polskiej. Swoją pozycję zawdzięcza nie tylko, jak to możemy się domyślić, rodzinnym koligacjom, ale także tym, że w tysiąc czterysta dziesiątym roku w bitwie pod Grunwaldem uratował samego króla Władysława Jagiełłę. Sytuacja ta, chociaż mogłoby się wydawać, że będzie dla niego niezwykle okazyjna, w gruncie rzeczy sprawiła, że nie stał się on rycerzem. Nacierającego na monarchę niemieckiego rycerza nie pokonał w honorowej walce, co też zostało następnie uznane za pospolite zabójstwo i w teorii zamknęło mu drogę na królewski dwór. Jak już jednak wiemy, nie przeszkodziło mu to najpierw zostać biskupem, a następnie wspomnianym kardynałem. Co jak co, ale ambicji to mu na pewno nie brakowało. Z jednej strony może o tym świadczyć ostry konflikt z innym królem, z Kazimierzem Jagiellończykiem, z drugiej natomiast bliżej zamku Lipowiec stworzenie tutaj więzienia dla niepokornych duchownych, dla takich, którzy mieli zdecydowanie inne poglądy niż te, które narzucał Kościół. Było tutaj miejsce też zarówno dla przeciwników politycznych Kościoła, jak i dla duchownych, którzy mieli zbyt duże serce dla pięknych kobiet. W końcu było tutaj też tak zwane miejsce dla kacerzy. Już tłumaczę, o co chodzi.
W dawnym języku kacerstwo to nic innego jak głoszenie pewnego rodzaju herezji. Tak czy owak, nasz wspomniany bohater no sporo za paznokciami miał i zdecydowanie sprzeciwił się zbyt wielu niepotrzebnym ludziom. Czy był to człowiek grzeszny? No cóż, z uwagi na to, że jeszcze do początku dziewiętnastego wieku jego paskudna zmora nawiedzała tutejszy zamek? Myślę, że tak. Przejdźmy jednak dalej do kolejnej legendy. Najbardziej charakterystycznym elementem tutejszego zamku jest wspomniana wcześniej wieża. Chwilę się przy niej zatrzymajmy, aby przywołać pewną ciekawą historię. Pod wieżą miały znajdować się najgorsze cele więzienne. Rzekłbym nawet, że były to po prostu lochy. Można było dostać się tam tylko w jeden sposób. Przez otwór, który znajdował się w sklepieniu wieży. Warunki, które tam panowały, były okropne. Skazani, którzy tam trafiali, umierali z głodu. Mówi się, że powoli konając, często wołali i prosili o litość, co było dobrym straszakiem dla ewentualnych innych winnych lub tych, którzy zamierzali coś złego zrobić. Można zatem domyślić się, że bardzo trudno było z tego zamku uciec. Źródła podają jednak, że był jeden taki delikwent, któremu to się udało. Dodajmy jednak, że na początku szesnastego wieku w tutejszym więzieniu znaleźć można było wielu fanów reformacji. Wśród nich znalazł się niejaki Franciszek Stankar. Podaję oczywiście jego spolszczone miano, bo osobiście był Włochem, dokładniej włoskim teologiem i jednocześnie profesorem Akademii Krakowskiej. To właśnie jemu przypisuje się stworzenie projektu przeprowadzenia w Polsce reformacji. Gdy został tutaj osadzony, mimo swojego, no już zdecydowanie niemłodego wieku, tak, przepraszam oczywiście wszystkich tych, którzy mają już blisko pięćdziesiąt lat, bo właśnie około tylu miał nasz wspomniany bohater. Gdy miał rozkochać w sobie młodziutką córkę dozorcy, która to następnie miała mu załatwić sznury, dzięki którym zdołał się wydostać z więzienia. Ten włoski uciekinier miał jeszcze przez kilka lat ukrywać się w Polsce, a następnie wyjechać do Królewca. Tak zuchwała ucieczka nie uszła jednak uwadze krakowskiemu biskupowi, który jeszcze bardziej zwiększył rygor panujący w więzieniu. No cóż, współczuję osadzonym.
Być może właśnie to ta sytuacja dotycząca kochliwego włoskiego teologa i zakochanej w nim młodej dziewczyny przyczyniła się do tego, że owy zamek nawiedzają dwie zjawy – mężczyzny i kobiety. Według legendy nocną porą można usłyszeć brzęk łańcuchów. Wówczas to z księżycowej poświaty wyłania się tajemnicza sylwetka. Jest to więzień skazany na śmierć głodową. Rzecz jasna za to, że głosił słowo niezgodne z naukami Kościoła katolickiego. Jest on prowadzony do wieży zamkowej, w której następnie znika. Wówczas to pojawia się drugi duch, młodej kobiety, która niesie damskie stroje, aby za chwilę pomóc uciec ze wspomnianej wieży, prawdopodobnie swojemu kochankowi. Kiedy im się to udaje, oboje znikają, a wówczas w okolicy zaczynają piać koguty. Ten ostatni element związany jest też z inną, najbardziej ikoniczną i charakterystyczną legendą dotyczącą zamku Lipowiec. Niekiedy między godziną dziesiątą a północą, zazwyczaj gdy księżyc ukrywa się za chmurami i w okolicznych wioskach zaczynają właśnie piać koguty, w okolicach zamku, nawet w bardzo ciepłą noc, powietrze robi się lodowate. Wtedy, gdy na twarzy poczuje się chłodny, mrożący wręcz wiatr, to znak, że niebawem ukażą się kościelne zjawy. Wówczas to na drodze prowadzącej do zamku spodziewać się można czarnej karety, którą ciągnie sześć karych, czyli czarnych rumaków. Co dziwne, nie słychać ani turkotu kół, ani stukotu kopyt końskich. Po okolicy roznosi się zatem wyłącznie skrzypienie starych konarów drzew i szelest ich liści. Po chwili powóz już jest przed zamkowym dziedzińcem, a konie zatrzymują się nagle błyskawicznie tuż przed bramą. Wówczas to wysiada z niego postawny, ubrany w purpurowe szaty biskupa duchowny. No, w niektórych wersjach jest to kardynał, ale to jest naprawdę rzadkość. I powoli, dostojnym krokiem kieruje się w stronę dziedzińca. Dalej ta historia dzieli się na kolejne warianty. Albo przyprowadzany jest z zamku więzień, albo jest on wyciągany z wnętrza karety. No cóż, wątpię, żeby oskarżyciel i skazaniec jechali jednym środkiem transportu, więc skupiałbym się na tej wersji, że więzień, zaraz do niego przejdziemy, był przed momentem wyciągnięty z lochu i jest prowadzony przed biskupa na dziedziniec. Tak czy owak ma być nim mnich, dokładniej rzecz ujmując romansowy mnich, słaniający się aktualnie na nogach, które to rzecz jasna ma skute łańcuchami. W tym momencie zjawia się też zamkowy kat, Chwilę później podnosi miecz, w innych wersjach topór, i przymierza się do więźnia, aby skrócić go o głowę. Wtedy to nagle uderza grom, prawdopodobnie w zamkową wieżę. Wszystkich oślepia i wszystkie duchy znikają. Istnieje jeszcze jedna, bardziej przerażająca wersja, w której to przy uderzeniu błyskawicy ma na zamkowym dziedzińcu rozstąpić się ziemia i pochłonąć wszystkie zjawy, co osobiście pozwala mi nazwać tegoż wysokiego rangą duchownego biskupem z piekła rodem. Jakby na to nie patrzeć, jakby do tego nie podchodzić, całość jak zwykle zamyka pianie koguta, które rozpościera się po okolicznych wsiach. Sytuacja ta ma powtarzać się podobnież od wieków. Byli jej świadkiem między innymi w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym drugim roku młodzi turyści z Wrocławia, którzy biwakowali nieopodal zamku w pobliżu Bukowego Lasu. Jak widzicie, relacje świadków niekiedy różnią się w szczegółach, jak był ubrany główny duchowny, czy był sam, czy miał innych przy sobie dostojników kościelnych, skąd był prowadzony więzień. Tak czy owak, jedno jest pewne. Wspomniany biskup musiał nieźle narozrabiać, skoro od tylu lat wciąż i wciąż pojawia się w tych okolicach, strasząc Bogu ducha winnych mieszkańców i turystów. Późniejsze lata dla zamku nie były łaskawe. W siedemnastym wieku został dwukrotnie spalony, w tym raz przez Szwedów podczas potopu. Na początku wieku osiemnastego zdołano go jednak odbudować, jednak nie pełnił on już takiej roli jak wcześniej. Zamiast więzieniem nazwalibyśmy go wtedy domem poprawy albo miejscem odosobnienia. Miało tu miejsce specjalne seminarium, a nawet rekolekcje dla tych księży, którzy albo dopuścili się pospolitych przestępstw, albo też byli zbyt kochliwi. Chociaż sama długość kar była już zdecydowanie krótsza, bo sięgała raptem kilku miesięcy, to jeden z duchownych, który tutaj przebywał, postanowił uwiecznić na jednej ze ścian dwa złączone serca, a obok nich postać mnicha. Na koniec przytoczę wam treść pewnego listu, który w pierwszej połowie osiemnastego wieku otrzymał do swych rąk oczywiście krakowski biskup, także Jan, ale tym razem Jan Aleksander Lipski. Otrzymał on go od nieznanego dzisiaj młodego księdza, który został skazany za miłość do kobiety.
Za cóż mnie wasza książęca mość winujesz? Podobno z racji, co się ludziom trafia, żem się pozwolił miłości rozpościerać. Nie pozwoliłem, lecz do jej wyrugowania mocy nie miałem. Rozkochałem się z całej duszy, bo dama Dianą była, nie babą, i mniej zgrzeszyłem, bo piękną kochałem. Wdzięku piękności osoby wymówić i określić nie mogę. Żałuję za grzechy, ale się nie wstydzę. Jeżelim kochał, dziwują mi się ludzie, bardziej by się dziwowali, gdybym tak ślicznej urody delikatnego nie kochał ciała. Jestem księdzem, ale oraz i człowiekiem. Mam dwie natury w sobie, ludzką i kapłańską, z których jedna napiera się kochania, druga tego broni. Ludzie mię księdzem uczynili, a Bóg człowiekiem. Czyżli tedy natura kapłańska ludzkiej oprzeć się może? Musi być mocniejsza natura, która mi jest od Boga dana, niżeli ta, co od biskupa. Pisałbym łzami, lecz ich nie mam, bo mi ogniem miłości wygorzały. Upadam do nóg waszej książęcej mości. Jako mnie potępisz lub do dawnej przyjmiesz łaski, oboje przyjmę. Bom jednę zasłużył, żem zgrzeszył, drugieję godzien, żem się poprawił. Nie wiemy, czy mu się udało, czy mu się upiekło, kim była ta Diana i skąd wziął sobie aż tyle odwagi. Natomiast list zacny. To tyle, jeżeli chodzi o Zamek Lipowiec. Dzisiejszy podcast miał sporo historii, nie zawsze dusznych, ale myślę, że gdybyście ich nie usłyszeli, to nie cieszylibyście się w pełni tym, co się tyczyło samych zjaw. Serdecznie chciałbym Wam w tym miejscu podziękować za to, że udało się przebić barierę stu subskrybentów, no co jest dla mnie sporym wyczynem, natomiast jeszcze bardziej jestem zadowolony i zaskoczony tym, że ostatni film o Malborku aktualnie ma dwa tysiące sześćset wyświetleń. W porównaniu do tego, co było wcześniej, no to jest naprawdę dla mnie coś niezwykłego i oczywiście bardzo Wam za to dziękuję. Proszę też o małe wybaczenie odnośnie tego, że od poprzedniego filmu nastała cisza na tym kanale, aczkolwiek w międzyczasie napisałem w sumie już drugą w moim życiu książkę, dokładniej rzecz ujmując powieść, no ale to zdecydowanie nie w tym klimacie, o którym opowiadam na tym kanale. Tak czy owak, czekajcie proszę na kolejny film, który pojawi się tu zdecydowanie wcześniej niż poprzedni. Do usłyszenia.